Witam! Dziś prezentuję, jak dodać do naszego Steama zakładkę z grą, która nie ma nic wspólnego z tym managerem gier. Więc na początku otwórzmy naszą przeglądarkę internetową i przejdźmy do adresu, który ja podam w opisie filmu. Kolejnie przechodzimy do odnośnika Steam zainstaluj teraz i pobieramy naszego Steama, kolejnie go instalujemy. Nie powinno Wam to sprawić żadnego kłopotu. Kolejnie przechodzimy już do naszego Steama. Wchodzimy w zakładkę Add a Game, Add a No Steam Game. Przechodzimy dalej i wyświetla nam się cała lista naszych wszystkich programów zainstalowanych na komputerze. Teraz wybieram przykładową grę Chess, czyli szachy, i naciskam Add a Select Program. Teraz mogę podejrzeć efekt, przechodząc do zakładki Library i jak widzę, mam zakładkę Chess. Teraz tylko mogę przejść do Play. Jak widzicie, automatycznie zostałem przekierowany. Dzięki za oglądanie. Na razie.